Zarobki gwiazd, a zwłaszcza piosenkarzy w Polsce, to temat, wokół którego nie gaśnie zainteresowanie. Dziś na tapet weźmiemy Zenka Martyniuka. Ile zarabia gwiazdor disco polo? Wydaje mi się, że nie ma osoby w Polsce, która nie kojarzyłaby hitu Przez Twe oczy zielone. Ale natomiast na pewno są osoby, które nie wiedzą, ile Zenon Martyniuk zarabia. Należy przy tym zaznaczyć, że największą część zarobków Zenka Martyniuka stanowią występy na scenie. Przed wybuchem pandemii wiemy, że gwiazdor dawał aż trzysta koncertów rocznie. Zgadnijcie, ile sobie policzył za taki jeden występ. Jak się okazuje, trzydzieści tysięcy złotych. Wiemy też, że grafik piosenkarza jest wypełniony na trzy lata do przodu lub nawet więcej. Na pewno Martyniuk nie musi więc martwić się o swoje dochody. Zgodnie z nieoficjalnymi informacjami, za występ podczas koncertu sylwestrowego w czasach przed pandemią COVID Zenon Martyniuk mógł dostać nawet siedemdziesiąt tysięcy złotych. Zaznaczmy, że Polacy, którzy zarabiają najniższą krajową, dostaną taką kwotę, ale po dwóch i pół roku pracy. Jeżeli chodzi o pozostałą część zysku znanego gwiazdora disco polo, to należy tutaj przypomnieć o sukcesie albumu Przekorny Los. Przekorny Los, jak się okazuje, zyskał status diamentowej płyty. Przyniósł muzykowi zyski rzędu sześciuset tysięcy złotych. Z kolei kultowe Prawdziwa miłość to ty czy Kochana, wierzę w miłość przyniosły dwieście tysięcy złotych zarobku dla Zenona Martyniuka. Poprzez użyczenie swojego wizerunku w firmie Just Food Polska powstał napój energetyzujący Zenek Energy Drink. Z kolei najwierniejsi fani Gwiazdora pewnie pamiętają dwa tysiące siedemnasty rok, kiedy to wokalista otworzył własny pub, który po dwóch latach został sprzedany. A gdzie mieszka Zenek Martyniuk? Gwiazdor jest przywiązany do rodzinnego Podlasia. Około siedmiu kilometrów od Białegostoku mieszka razem z żoną w domu o wielkości dwustu trzydziestu metrów kwadratowych. W pytaniu na śniadanie powiedział: wystarczająco średnio. Ani nie za mało, ani nie za dużo. Dla nas wystarczy. Wiele osób interesuje również kwestia emerytury Zenka Martyniuka. Jakiej emerytury może się spodziewać?
Niektórzy są zdania, że luksusy wokalisty mogą właśnie skończyć się wraz z przejściem na emeryturę. Jednak uwaga, mogą być zaskoczeni. Jak się okazuje, Zenek Martyniuk dba o swoją przyszłość. Przyznał on, że uiszcza comiesięczną składkę ubezpieczeniową w wysokości czterech tysięcy złotych. Dlatego też muzyk w przyszłości może liczyć na emeryturę rzędu pięciu tysięcy złotych miesięcznie. Co sądzicie w ogóle o takich zarobkach? Dajcie koniecznie znać o tym, co sądzicie w komentarzu i nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco z każdą nowinką ze świata gwiazd.